Czarna opaska na oku Grzegorza Brauna od tygodni budzi ciekawość opinii publicznej. Europoseł wreszcie wyjawił jej powód. To efekt poważnych problemów zdrowotnych. W jednym z wywiadów polityk wyjaśnił, że doznał samoistnego odklejenia się siatkówki. Przeszedł operację, która niestety nie przyniosła spodziewanych rezultatów. Braun przyznaje, że musi oswajać się z myślą o możliwej utracie wzroku w jednym oku. Jak sam stwierdził, największą niedogodnością jest dla niego wolniejsze tempo czytania. Problemy zdrowotne to jednak nie jedyne wyzwanie, z jakim mierzy się obecnie lider Konfederacji Korony Polskiej. Prokurator generalny skierował do Parlamentu Europejskiego wniosek o uchylenie immunitetu Grzegorzowi Braunowi. Sprawa dotyczy jego kontrowersyjnych wypowiedzi z lipca. Według śledczych polityk miał w nich publicznie negować zbrodnie Holokaustu. Materiały w tej sprawie zabrał pion śledczy Instytutu Pamięci Narodowej. Teraz wniosek czeka na decyzję unijnych posłów. Procedura przewiduje zaopiniowanie go przez Komisję Prawną, a następnie głosowanie na sesji plenarnej. Sam zainteresowany podchodzi do sprawy z dystansem. Podczas konferencji prasowej stwierdził: nie nadążam już za tymi wnioskami, których ilość już chyba co tydzień się zwiększa. Dodał, że sprawa ani go ziębi, ani grzeje i ocenia ją jako próbę ograniczenia wolności słowa oraz narzucania Polakom jednej, oficjalnej wersji historii. Więcej informacji i powiązanych materiałów znajdziecie Państwo w serwisie na temat kropka p l i w innych filmach na naszym kanale.